Siema wszystkim. Ostatniego czasu głośno jest na temat kryptowalut, szczególnie Bitcoina i Ethereum. Jest to spowodowane tym, że kurs tych walut bardzo wzrósł, przez co idzie w łatwy sposób na to zarobić. Niestety również dzięki temu brakuje kart graficznych na rynku, szczególnie w Polsce, gdzie takowych nie ma albo kosztują nawet po 1000 zł drożej. Kurs Bitcoina na dzień 7 lipca to jest około 9700 zł, no a Ethereum to prawie 1000. Jeszcze więc to jest naprawdę sporo. Dlatego chciałem wam pokazać, jak kopać takie bitcoiny swoim komputerem zwykłym, jakimś gamerskim czy coś takiego, bo można naprawdę no, zarobić parę pieniędzy, jakąś stówkę, dwie, to zależy no, od wydajności. Wydajność swojej karty możecie sprawdzić na NiceHash kalkulatorze. Ogólnie ja mam 950, więc taką podkręconą, więc ale zaznaczam 960. Wpisujecie koszt prądu waszego, to jest około, u mnie przynajmniej około 50 groszy, czyli 0,14 dolara. No i kalkulujemy. No czyli jeśli chodzi na miesiąc, odliczając już sam prąd, mogę zarobić na swojej karcie graficznej 36 dolarów, no to to jest ponad stuwa spokojnie, więc no to jest naprawdę coś opłacalne. Więc no to jeżeli możecie sprawdzić sobie swój sprzęt, czy opłaca się sobie kopać, jeśli chodzi. No procesorami raczej mało się opłaca, na przykład taka nowa 7700K, no jeśli chodzi, zysk jest o wiele mniejszy, a koszt no większy. Dlatego kopię się wszystko, znaczy właśnie brakuje kart graficznych na rynku. Jak zacząć w ogóle kopać? No potrzebujemy najpierw jakiś portfel, no czyli tu polecam na przykład Jaxa. Możecie po prostu dostać go na oficjalnej stronie. Bierzecie get Jaxx na Windowsa, no i oraz jeszcze waszą wersję systemu. Ja już mam pobrany, jeśli chodzi, tu go mam. No i ogólnie tam się rejestrujecie, podajecie, tam wam podadzą kod bezpieczeństwa, PIN będziecie dawać, więc dlatego też jeśli chodzi, nie pokazuję jak to instalować, bo musiałem połowę zakryć. Myślę, że nie będzie z tym problemów. No ja mam, akurat mam Bitcoina tutaj od razu, już mam swój adres, więc tego adresu będę używał. Co kolejne potrzebujemy? Potrzebujemy mieć no jakoś kopa, jakiś program, który będzie kopać. Dlatego wbijamy na nicehash.com, link będzie też w opisie i dajemy, że chcemy sprzedać swoją energię, no czyli swoją moc obliczeniową.
Wybieramy NiceHash Miner na CPU, GPU i na Windowsa. No i pobieramy. Tutaj jeśli chodzi was antywirus, czy tam Google Chrome i w ogóle mogą pokazywać, że to jest niechciane oprogramowanie i w ogóle. Jeśli chodzi, no to nie jest jeszcze żaden wirus czy coś. Zresztą tutaj potwierdzają. Ja też mogę potwierdzić. Więc jeżeli macie problemy przez pobranie jakiś Google Chrome czy coś, to Internet Explorer lub inne jakieś przeglądarki pewnie wam to puszczą. To pobieramy. Zapisujemy na przykład na pulpicie. Wypakowujemy. No i odpalamy nicehashminer.exe. Taka buźka. Tutaj jest umowa oczywiście, że takie tam jakieś że procenty i w ogóle ochrona danych. Ok, potwierdzacie. I tu jest ważny moment. Jest to, że czy ma używać oprogramowania osób trzecich, czyli o jakichś innych osób, które nie są związane w ogóle z NiceHashem. Ja bym tutaj nie polecał tego, no bo mogło być niby szybsze te koparki, ale na jakieś problemy mogą robić, jakieś uszkodzenia systemu, tak tu mówią, więc lepiej po prostu odmówić, że refuse. Teraz będzie pobierane minery oraz rozpakowywane. No jak to się pobierze, to do Was wrócę. Dobrze, kiedy Wam się to skończy, tam to wszystko wypakowywać w ogóle, będziecie mieć tu prawdopodobnie swój procesor i swoją kartę graficzną. Raczej, no chyba że macie więcej kart graficznych. No ale zazwyczaj tak będzie. Więc ogólnie co trzeba zrobić? Najpierw mamy bitcoin adres. No to bitcoin adres bierzemy ten z portfela, może być dowolny portfel. Ja używam akurat Jaxa. Kopiujemy i wklejamy. Więc jest już tutaj. Nazwa może być taka, możecie zmienić, dowolna. No i co robimy teraz? Kopanie za pomocą procesora jest mało efektywne, tak jak mówiłem już wcześniej, ale zaznaczmy to na razie. I co trzeba wykonać? Trzeba wykonać benchmarki, czyli sprawdzić, jeśli chodzi o wydajność na danych, jeśli chodzi o minera, bo są różne minery. No i jeśli chodzi, więc zaznaczacie wszystkie na procesorze, wszystkie tutaj i dajecie start. Ja do Was wrócę, jak się to wykona.
No na koniec powinno wam pokazać, że wszystkie benchmarki, wszystko przebiegło pomyślnie. Dajemy OK. No na procesorze mamy tylko jedno, nie mamy do wyboru. Jednak na karcie graficznej to są różne typy minerów. Mamy do wyboru i mamy ile po prostu na danym minerze byśmy zarabiali. W moim przypadku na tym eskawatorze będę zarabiał najwięcej bitcoina na dzień. No więc dlatego takiego wybieram. No i daję close. Sprawdzam jeszcze w settingsach, czy na pewno wszystko zostało wybrane. Jeżeli tak, to save and close. No i ogólnie możemy startować nasze kopanie. Na procesorze już widzę, że nie wyskakują błędy. Są to błędy dlatego, że nagrywam procesorem teraz i po prostu wydajność mam bardzo słabą. Normalnie to mam około 100 tysięcy hasha per second. No i zarabiam około 0,20 na procesorze. Na karcie graficznej mam około 128, no i zarabiam 1 dolar, no czyli jest różnica naprawdę. Więc dlatego się opłaca kopać grafiką. Tutaj macie informacje, ile kopiecie, jaka temperatura, jakie zużycie karty graficznej, są takie i ile pamięci zużywacie, takie przydatne rzeczy. Swoje statystyki, ile kopiecie i w ogóle, możecie sprawdzić na stronie, klikając tutaj. Jeszcze się nie odświeżyło. Ale ogólnie macie tutaj ile zyskujecie mniej więcej na dzień, ile kopiecie w danym momencie. Czy są jakieś problemy ogólnie? Jaką efektywność macie? Zazwyczaj to jest 100%. Nie miałem jeszcze jakichś problemów czy coś. Ile pracowników pracuje? Czyli karta to jest jeden pracownik, CPU to jest drugi pracownik. No ile zostało, ile wyście wykopali. Wypłaty dostaniecie na Jaxa są, jeżeli uzyskacie unpaid balance 0,01 bitcoina. Czyli tu musi być jedynka, żeby dopiero wypłacić. Na mojej karcie graficznej kopię się około miesiąca, żeby to wypłacić. Odświeżymy, czy już będzie wszystko. Dalej nie, chociaż już tutaj wbija. Payment amount. Widzi tylko na razie już... Nie, już jest.
I ogólnie zaraz poczekamy, ja tam zaraz wrócę, jak tutaj będzie, jak to się odświeży. Jak widzicie, jeśli chodzi, jest powiedziane, za ile będzie następna wypłata, jaka będzie ilość tej wypłaty, ile to dolarów, możecie sobie zmienić walutę na przykład polskie, to będzie 100 zł aż, no więc całkiem sporo. Oczywiście next payout zmienia się w zależności od tego, no jak szybko kopiecie. Tak jak mówiłem, musicie mieć 0,01 bitcoina, żeby dostać wypłatę. Wypłaty są co każdy wtorek, więc jeżeli na przykład w środę zdobędziecie te 0,01, to będziecie musieli czekać do następnego wtorku. No i ogólnie tutaj tyle. Kiedy kopać? No, można kopać, no kiedy na przykład coś idziecie zrobić, sobie uruchomić programik. No na procesorze nie opłaca się raczej kopać, tylko na karcie graficznej. Jeśli chodzi na noc, czy gdzieś tam na noc coś na przykład jak idziecie spać, czy coś tam jakoś macie do roboty, możecie sobie załączyć. Jeżeli, no oczywiście, jeżeli to jest opłacalne, musicie sprawdzić sobie na tym kalkulatorze, czy na pewno się opłaca. No jeśli chodzi, uważajcie również na temperaturę podzespołów, no bo użycie 100%. Warto sobie kontrolować jakimś programem, na przykład MSI, swoją temperaturę sprzętu. Oczywiście beta testy. No nie uruchomię. Jeśli chodzi, no bo to jest beta akurat, to jest ta najnowsza MSI. Ogólnie tam jest temperatura i tego typu. Możecie ustawić, jakie obroty ma mieć wentylator. Lepiej sobie ustawić jakieś tam 45% czy ile tam wiecie, no nie odpalę. Nie wiem co jest. Nie polecam kopania na laptopie. No, możecie sobie przegrać taki laptop, spalić, no to będziecie mieć tylko stratę niż zysk takiego czegoś. No a choćby i wam tam daliście radę to wychłodzić, to te 80 stopni byście tam mieli, to naprawdę dużo czy coś. Nie opłaca się. Lepiej tylko na stacjonarnych komputerach gamerskich ogólnie, no. No więc ogólnie, jeżeli tam będzie te 001, to przyjdzie wam wpłata, będziecie mieli transakcje, no i będziecie mogli sobie, no, wypłacić na jakieś tam, nie wiem, gdzieś to przelać na jakieś inne konto, pozamieniać. No wszystko, dowolna liczba, no, nieograniczona ilość możecie zrobić z tej rzeczy. Więc no ja dziękuję, jeśli chodzi za wysłanie poradnika. Jeżeli chcecie jeszcze jakieś waluty, które bym mógł wam pokazać, jak kopać, to piszcie w komentarzach. No i siema.